Witajcie kochani na kolejnym naszym spotkaniu. Chciałabym, żebyście pobyli razem ze mną w takim przecudnym miejscu, w którym byłam wczoraj. W takim miejscu, w którym wy możecie być pewno w każdej chwili. Każdy z nas może odnaleźć takie miejsce w przyrodzie, miejsce w sobie i zagłębić się w nie, wydobyć cały czar z takiego miejsca, z takiego bycia, na przykład w lesie, bo to był mój wczorajszy spacer. Taki niby zwykły, brzozowy las, ale pełen cudów, pełen takiego spokoju, harmonii, zieloności, pełen nieba, chmur cudownych, pełen różnych synchronicznych zjawisk, które napotkałam po drodze, o których Wam opowiem. I nawet będąc tam w tym miejscu, rozkładając karty, byłam tak zauroczona tym wszystkim, co mnie spotyka, że nie byłam w stanie skupić się i zebrać myśli, żeby porozmawiać z Wami. Musiałam rzeczywiście poczuć to wszystko do głębi, przyjść do domu, <laughs> spokojnie to przemyśleć, móc to poukładać. I teraz właśnie przede mną są, jeszcze raz rozkładam te same karty i mówię do Was, mówię do siebie. Jestem cały czas pod wrażeniem tych wszystkich rzeczy, które spotkałam po drodze. Pierwsza rzecz to niesamowitość w ogóle brzus jako drzew, których moc uzdrawiającą czułam od zawsze, często się do nich przytulałam i też Wam to radzę, bo każda brzoza, zwłaszcza taka już potężna i dorosła, dojrzała, daje nam wielką moc, moc uzdrawiania, moc, którą możemy poczuć właśnie przytulając się czołem, dłońmi, całym ciałem. Oczywiście prosząc najpierw to drzewo o taką możliwość, a potem, jeżeli już poczujemy taką błogość, taki spokój, który ono nam daje, takie poczucie bezpieczeństwa, to podziękujmy też za to wszystko, co z nas zabrała. To wszystko, co w nas było niespokojne, co było jakimś zaburzeniem, co było trudem, co było właśnie taką niezdrową energią, jakąś chorobą. Brzozy mają tę właściwość.
To jest takie proste, takie niezwykłe jednocześnie. Spróbujcie, będąc w lesie, właśnie brzozowym lesie, albo spotykając gdzieś brzozę na swojej drodze, spróbujcie się do niej przytulić z taką ufnością, że ona zabierze wszystko z Was, co jest właśnie chore. Podziękujcie jej za to. Więc ten brzozowy las był dla mnie takim cudem, bo właśnie ostatnio trochę chorowałam, trochę miałam problemów zdrowotnych i poczułam w tym miejscu, w tym lesie pośrodku, siedząc na mchu, gołymi stopami, poczułam moc tego lasu, tego uzdrowienia. I właśnie na tym mchu rozłożyłam karty. Rozłożyłam karty dla nas z taką najlepszą intencją, żeby znowu dopomogły nam w rozwiązywaniu naszych problemów, naszych codziennych problemów, naszej wędrówki, żeby dały nam te karty wskazówki, jak mamy iść, co mamy robić. No i karty znowu <laughs> mnie wzruszyły, bo bardzo są zsynchronizowane z tym, co mamy na tej drodze już za sobą, z tym, czym ja się zmagam i myślę, że wielu z Was też. I oczywiście w ogóle Wam bardzo dziękuję, że jesteście ze mną, bo mam komunikaty od Was na bieżąco, że idziemy razem, co wspiera nas chyba wzajemnie w tej wędrówce. Spośród moich kart jest tutaj karta takiej nieskończoności, którą czujemy, będąc już dojrzałymi bardzo. Nieskończoności naszej wędrówki, nieskończoności właściwie w każdą stronę. Nieskończoności w głąb, nieskończoności na zewnątrz, nieskończoności w nas i tego, co jest wokół nas, tego, co nas otacza. I na tej karcie mamy kobietę, która jest w samym środku tej ósemki, tej nieskończoności, w samym centrum światła. I właśnie chciałabym, żebyście mogli tak poczuć się jako takie centrum, jako taki punkt ważny, jako taki element tej nieskończoności, ale taki centralny, taki ważny i taki Taki świadomy, taki dojrzały. To właśnie poczucie siebie, poczucie własnej tożsamości, poczucie własnej ważności. Myślę, że takie poczucie możemy mieć i ma każdy z nas, stojąc w świetle, stojąc w słońcu. Czujemy jego ciepło, jego blask i czujemy się właśnie w takim cudownym centrum tego słońca. Czujemy, jakby ono świeciło właśnie specjalnie dla nas, bo ono rozświetla nas do głębi, rozświetla wszystkie nasze problemy, rozświetla wszystkie nasze mroki, rozwiązuje wszystkie zagmatwania, bo my stoimy w centrum wszechświata. My, choć jesteśmy małym jego elementem, małą kropelką w tym oceanie, w oceanie wszechświata, to jednak jesteśmy ważną kropelką. Stawajmy w słońcu, czujmy jego moc, rozświetlajmy się jego światłem. Bierzmy z tego światła tę moc, tę niezwykłość, natychajmy się tym światłem, nabierajmy go i czujmy je w sobie. Tak jak słońce jest naszą lampą, jest naszym życiem, tak my bądźmy też taką lampą dla siebie. Szukajmy tego światła też później w sobie, odkrywajmy je i bądźmy latarnią dla innych. To jest właśnie taka dojrzałość. To jest właśnie przesłanie tej karty. Następne karty, które wyłożyłam, no też mnie wzruszyły, poruszyły do głębi. Zwłaszcza, że w ogóle intuicyjnie zabrałam ze sobą wczoraj taki nowo nabyty tarot, nowo nabytą talię, której motto brzmi mniej więcej tak. Podążaj przez świat, szukając światła, takiego wewnętrznego słońca. To buduje magię, to buduje taką nieskończoność. To właściwie ta magia tego światła, jak ją odkryjesz tu i teraz, ona nigdy się nie kończy. I taki jest cały ten tarot, pełen światła.
Pełen właśnie takiego czaru, który możemy odkrywać w sobie, będąc oczywiście w takim nastawieniu do budowania siebie, do budowania siebie na nowo. To, co już zaczęliśmy robić, tę ogromną zmianę, której się podjęliśmy, żeby wyrzucić to stare oprogramowanie, pełne jakichś pesymizmów, jakichś niedoskonałości, jakiejś wiary w klęski, żebyśmy mogli zbudować coś nowego, to musimy pozbawić się całkowicie, wyrzucić zupełnie ten stary program niepozytywnego myślenia. I pierwsza karta, którą wyjęłam, to As buław. W ogóle as buław we wszystkich taliach jest taką kartą pełną ognia, pełną światła, pełną optymizmu. To jest takie ziarno, ziarno światła, które może wyrosnąć, podlewane światłem, podlewane troską. Piękne drzewo, świetliste drzewo. Ale wszystko zależy od nas, bo to ziarno to jest tylko potencjał. A my musimy tą własną troską i pielęgnacją stworzyć coś niezwykłego. My jesteśmy władcami tego światła. My to kontrolować możemy. Tylko my możemy uczynić ten cud i magię. Zobaczcie, że ta karta to jest właśnie takie świetliste drzewo. Ono rośnie i świeci w ciemności, w wielkich mrokach. Takie zasilane naszą energią od wewnątrz. Tym światłem, które mamy w sobie. Tym światłem, które umiemy przetwarzać ze wszystkiego, co czerpiemy z zewnątrz. Budujemy to nasze światło. Budujemy tą naszą radość i ten nasz optymizm. Patrząc w słońce, bierzemy z niego to życie, tą świetlistość, wypełniamy się nią i w takie mroczne dni, kiedy go nie widzimy lub kiedy jest nam smutno, możemy właśnie siebie zasilać. Bierzemy to światło z innych, bierzemy z radości, którą nam dają inni, bierzemy z miłości, którą nam dają inni, bierzemy z przyrody, z brzus, bierzemy z mchu, bierzemy z trawy, z ziemi, bierzemy ze wszystkiego, co nas otacza. Bierzemy całymi garściami, wypełniamy siebie I hodujemy w sobie to piękne światło, ten optymizm i tą radość. I tylko od nas to zależy, jak to drzewo w nas będzie rosło. Tylko od nas zależy, czy ono będzie miało bujną koronę. Następna karta to 9 mieczy. We wszystkich taliach to bardzo smutna karta. To karta nocy, karta takich głębokich trudów, które przeżywamy i nie śpimy, i myślimy, i zastanawiamy się, i coraz bardziej wypełniamy się mrokiem, bo to jest karta takich właśnie pesymizmów. Hodujemy takie w sobie myśli, wyprzedzamy tymi trudnymi myślami nasze działania, powodując, że często te działania unicestwiamy przez to, że martwimy się. Takie martwienie się w niepozytywny sposób to jest właśnie wyprzedzanie naszych działań takimi niepozytywnymi myślami, które je po prostu unicestwiają. A tutaj, w tej talii, w tej świetlistej talii, w tej talii ognia, światła, jest oczywiście noc, ale noc pełna świetlików. To są niezwykłe owady. To są owady, które mają w sobie latarnię, które właśnie mają w sobie to wewnętrzne światło. To przecież takie symbole wewnętrznego światła. One pokazują nam, że mamy w sobie taką siłę i moc, że możemy rozświetlić sami sobie swoje mroki. Możemy być też latarniami dla innych. Tak jak właśnie te świetliki są takimi latarenkami maleńkimi. One nawet istnieją tutaj w tej karcie asa buław. Wspomagają to nasze światło wewnętrzne. Niech się nam zawsze kojarzą te świetliki. W ogóle to są przepiękne zwierzęta mocy, które tak synchronicznie nam tutaj przyleciały <laughs> w tej karcie, pokazując, że powinniśmy zawsze z optymizmem każdą taką trudną myśl, taką myśl niepozytywną, tym wewnętrznym naszym źródłem zasilać, dawać jej światło, dawać jej przestrzeń i lekkość, by mogła odfrunąć takim świetlikiem.
I to jest właśnie ten kierunek działania. Te karty nam, patrzcie, tak pokazują, żeby tą naszą alchemią wewnętrzną, tą alchemią miłości, tą mocą, tą magią naszą zmieniać te wszystkie trudne, te takie ciężkie myśli, taką lekkość, żeby mogły odfrunąć, żebyśmy mogli im dać taką moc światła. Pomyślmy sobie o tych wszystkich trudach, o tych wszystkich myślach, takich właśnie pełnych jakichś ciężarów. Pomyślmy, spiszmy je może na kartce i spróbujmy nadać im inny wymiar, tą właśnie naszą magią, tą mocą przetwarzania, którą mamy w sobie. Każdej z tych myśli nadajmy światło, rozświetlmy ją, dodajmy jej skrzydeł lekkości i wypuśćmy w eter takimi świetlikami. Niech one pofruną, niech staną się właśnie takie delikatne, subtelne. Niech mają moc. Niech się zamienią w coś zupełnie innego. Mamy w sobie taką magię. Każdy z nas ją ma. Wypróbujmy ją. Wypróbujmy ją na czymś, co jest trudne. Na czymś, co nam się wydaje nie do zrobienia. Coś, co jest w ogóle niemożliwe. Spróbujmy. Zobaczycie, jak ta magia działa, jaką my mamy w sobie moc. W ten sposób będziemy przygotowani do tego, żeby ten program faktycznie w nas zadziałał, żeby ten program nowego, optymistycznego patrzenia na świat, przyjmowania wszystkiego z dobrą intencją ze świata, żeby on wreszcie mógł funkcjonować. Podczas rozkładania kart, podczas mojego takiego zastanawiania się nad tym, co z nich wyczytać na tych świetlikach, na tę trudną kartę, Spadła z nieba biedronka. Jest to symbol szczęścia. Wszyscy znamy biedronki. Wszyscy znamy to przesłanie, z jakimi kojarzymy biedronki. To jest niezwykły, też synchroniczny taki podarunek od nieba. W tym momencie sfrunęła do nas biedronka, żeby nam powiedzieć, żeby nam przekazać tą swoją radość życia, żeby nam przekazać to zasilanie światłem, tą mocą, żeby podlać to, co mamy do zrobienia takimi pozytywnymi myślami, żeby nam pomóc wzrastać w sobie, żeby nam dać poczucie szczęścia, żebyśmy byli w tym bardziej jeszcze utwierdzeni, żebyśmy dostali właśnie taką możliwość czytania znaków wokół, żebyśmy umieli tańczyć, cieszyć się, tańczyć ze wszystkim, co nas otacza, tańczyć z życiem, żebyśmy dostrzegali to piękno. No mnie wzruszyła bardzo ta synchroniczność. Zwłaszcza, że ta równoległość zdarzeń to jedna z wielu z wczorajszego dnia. Bo może teraz opowiem o następnej karcie, bo czasami posługuję się też kartami zwierząt mocy. I wyobraźcie sobie, że na dzisiejszy ten nasz przystanek wypadła karta skarabeusza, takiego żuka gnojarka, którego wszyscy znamy. I jest zwierzęciem niezwykłym, jest bardzo symboliczny. Już przecież w starożytnym Egipcie był tak czczony. Był przecież w ogóle emblematem bóstwa słońca, kojarzył się ze słońcem, był symbolem zmartwychwstania, symbolem światła, życia, często noszono go w amuletach. Chronił przed złymi siłami i mocami, no i oczywiście przynosił szczęście. Oprócz tego, że dawał ochronę, przynosił szczęście, tak jak ta nasza biedronka, która też jest takim żukiem szczęścia. I nie dosyć, że mamy tego żuka tutaj w naszych kartach, to ja spotkałam tego żuka jako taką następną synchroniczność, idąc z powrotem z tego spaceru. Zobaczycie to na zdjęciach.
To znaczy, że ten żuk, to zwierzę jest istotne na naszej drodze. Przyjrzyjmy mu się szczególnie, zastanówmy się, dlaczego w tym momencie tak bardzo nam się pokazuje, tak bardzo musimy je zauważyć. To zwierzę ogromnej czystości. Ono się kojarzy nam z czystością. Ono po prostu zużywa, zjada, karmi się wszystkimi nieczystościami, budując z nich kulę. Wiemy, jak ten żuk toczy taką kulę, w ogóle kierując się intuicyjnie światłem, światłem gwiazd, bo on kieruje się z tą kulą w linii prostej. On wykorzystuje do swojej wędrówki, co jest też bardzo synchroniczne z naszym wędrowaniem, światło księżyca, światło słońca, światło drogi mlecznej. Co już w ogóle naukowcy się zastanawiają, jak precyzyjnie potrafi wędrować to małe zwierzątko. I nie dosyć, że ono toczy kulę, która jest często wielokrotnie większa od jego ciała, jest niezłomne w tej wędrówce, ta kula jest jego pokarmem, jego źródłem mocy, jest też miejscem, w którym on składa jaja, wychowuje potomstwo. I zobaczcie, że jednocześnie jest tak pożyteczne, jest takim czyścicielem. Jednocześnie z tego, z czego oczyszcza świat, buduje wartość, buduje życie. Spróbujmy zatem, jak ten żuk gnojownik, oczyścić swoje myśli z takich właśnie trudnych myśli, z takich toksycznych myśli, takich, które nam utrudniają to dążenie do naszych celów, do naszych marzeń, do naszych pragnień. Spróbujmy pozamieniać te trudne i toksyczne myśli na lekkie, na pełne światła. Rozświetlmy te nasze mroki tym swoim własnym, pięknym światłem. Rozchmurzmy nasze myśli i wykorzystajmy tą synchroniczność zdarzeń. Zobaczcie, te nasze myśli, które tutaj zbudowaliśmy razem w tym czytaniu, one się materializują. Zmaterializowały się w postaci tego zwierzęcia mocy, które spotkaliśmy w ten sposób razem na naszej drodze. I jak gdyby pokazuje to nam, uwypukla nam te nasze problemy, te nasze dążności, Oraz pokazuje nam, że rzeczywiście nasze myśli, to co mamy w naszej głowie, to co rodzimy w naszej wyobraźni, możemy materializować. To jest właśnie ta magia. To się dzieje. To jest ta synchroniczność zdarzeń, ta jednoczesność, równoczesność zdarzeń. To, co mamy w sobie, możemy zobaczyć zaraz na zewnątrz. W jakiś sposób to, co myślimy, pokazuje nam się na zewnątrz. To jest właśnie magia, to jest właśnie czar, który sami tworzymy. To my jesteśmy czarodziejami życia. Uwierzmy to, zaakceptujmy to, polubmy tą umiejętność i wykorzystujmy w naszym życiu. Oczywiście z najlepszymi intencjami dla siebie i dla innych. I o tym mówi następna karta, Koła Fortuny. To jest karta takich zdarzeń, na które nie mamy wpływu, a jednocześnie na nie mamy wpływ. To jest właśnie to, co nam się przydarzyło na naszej ścieżce. Taka kolej losu, takie koło, które się kręci, jednocześnie niezależnie od nas, ale jednocześnie bardzo możemy być spójni z tym, co niesie życie. Możemy akceptować to, co ono nam przynosi, jednocześnie możemy wpływać na bieg zdarzeń przez to, że jesteśmy w samym środku tych wydarzeń, że się potrafimy z nimi skonfigurować, że potrafimy je akceptować i w pełni wykorzystywać ten bieg zdarzeń z tym, co my chcemy, tym, co my pragniemy, mając w ten sposób wpływ na to, co się dzieje. Zobaczmy, że tutaj na tej karcie to jest koło młyńskie. To jest bardzo pożyteczne koło. Ono się kręci przez cały czas, robiąc taką pożyteczną robotę. I my właśnie, kręcąc się w tym kole losu, róbmy też jak najbardziej pożyteczną robotę, czarując, robiąc w tą wielką przemianę w sobie, mając w ten sposób wpływ na przemianę całego świata. Kręćmy się razem z tym kołem, akceptując to, że czasami jesteśmy na jego dole, ale wiedzmy też, że za chwilę będziemy w innej pozycji, że to jest naturalny bieg zdarzeń. Musimy właśnie to wiedzieć i akceptować. I z każdej pozycji w tym kole czerpmy jakąś wiedzę, czerpmy jakąś radość.
Bo każda chwila jest ważna. I jednocześnie czerpmy światło i bądźmy światłem. I idźmy prosto, jak skarabeusz. Idźmy prostą drogą, tą, którą chcemy iść, nie spełniając niczyich oczekiwań, nie zważając na to, co myślą inni, bo nie wzrośniemy. Nie kierujmy się tym, co mówi mama, co mówi ojciec, co mówi społeczeństwo, co mówi żona, mąż, dzieci. Idźmy swoją drogą, kierując się swoim światłem. Kierujmy się tym, co mamy w sercu. I bądźmy szczęśliwi. Czujmy tą błogość i rozkosz tego wędrowania. Do zobaczenia, kochani, na następnym przystanku.